Może takie proste tipy dla osób, które chcą wejść na carnivore, nie wiedzą jak.
Jak najbardziej możemy to poruszyć.
Bo myślę, że też osoby nas słuchają i które po tym wywiadzie są takie, o, ja bym chciała to wdrożyć, bo to jest szansa dla mnie na zdrowie. Przede wszystkim zrobienie tego spokojnie, czyli jeśli jedliśmy wszystko i nagle chcemy wejść na carnivore, to raczej nie będzie to dobry pomysł. Jeśli jedliśmy dietę ketogeniczną i chcemy wejść na carnivore, to raczej można to zrobić na drugi dzień. I opierać się na żywności odzwierzęcej nieprzetworzonej, czyli nie żadne szynki, kabanosy, sery, bo proces zdrowienia na tych produktach nie wyjdzie. I kochani, plan. Zróbcie sobie plan na tydzień, na dwa, co kupuję w sklepie, jak gotuję, jak przygotowuję, dlatego że liczenie na swoją silną wolę nie działa. Bo jak zapachną Wam pączki ze sklepu, Wy będziecie głodni, to raczej wejdziecie po tego pączka i co wtedy? A jak zrobicie sobie plan, że zjem przed wyjściem z domu albo zjem przed spotkaniem ze znajomymi, to nawet ci znajomi mnie nie namówią, żebym zjadł, bo będę pełny od tego tłuszczu i mięska. Więc to są takie proste rzeczy na start.
Mhm. A chciałbym Cię jeszcze zapytać o to społeczne postrzeganie diety carnivore i ludzi, którzy na nią wchodzą, bo tak wspominałeś, że dieta carnivore rozwija cię holistycznie, sprawia, że jesteś bardziej asertywny i tak dalej. W jaki dokładnie sposób się to dzieje i jak to wyglądało u ciebie?
Ja już byłam na takim dnie zdrowotnym, że mnie nic na tamten moment nie interesowało, co ludzie sobie pomyślą. Bo ja żyłam wtedy w akademiku i głównie osoby były na odżywianiu roślinnym. Ale miałam wtedy takie trudno. Nieważne, co sobie pomyślą, ja chcę być zdrowa i muszę spróbować. Znam argumenty, więc jak ktoś się będzie mnie pytał, odpowiem, ale też nie będę tym agresywna, aczkolwiek z moim kolegą pojawiały się różne tam problemy, jeśli chodzi właśnie o dyskusję na ten temat, bo on był bardzo taki proplaneta, był lekarzem, ale też jak zaczęliśmy rozmawiać, to on mówi tak, okej, no w sumie to ma sens. Więc ja byłam przygotowana, ale nie było mi łatwo. Jak wszyscy się patrzyli, jak tylko robię codziennie czerwone mięso i jem jajka i nic innego. I jestem dietetykiem. Co ona robi? Ale potem jak, wiesz, mam ładną sylwetkę, jestem zdrowa, to nikt się ciebie nie pyta, czy to działa. No bo widzą, że to działa, że ja wstaję o 6 rano i mam energię, a oni nie. Więc nasze efekty są naszymi najlepszymi argumentami. Na studiach są różne osoby. Teraz jak jestem na stopniu magisterskim, są takie, które jedzą wszystko, są takie, które są weganami, są też takie osoby jak ja, niedużo ich jest, ale na przykład jedzą raz dziennie, trzymają się diety ketogenicznej, więc też trzeba być tolerancyjnym. Ja uważam, żeby... Ja byłam po drugiej stronie, wiem jak to jest, nie chcę tego traktować jako religii i rozumiem, co ta osoba myśli i też to szanuję.
Mhm.
I jak mam gości, to robię jedzenie roślinne.
Nie będę wszystkich zmuszać do diety carnivore. Czekam na to, aż sami się zapytają, co ty robisz, że tak się uśmiechasz. Wiesz.
Jasne. I to wyobraźmy sobie, że jesteś na początku swojej drogi z dietą carnivore, gotujesz sobie w kuchni, w akademiku i przychodzę ja, agresywna osoba, która jest 100% wege. Jakie argumenty byś użyła, żeby wytłumaczyć to, co robisz?
Żeby się nie kłócić, powiedziałabym, że na mnie to działa i się bardzo dobrze z tym czuję i nie mam po tym problemów trawiennych. Jeśli chcesz uciąć dyskusję. Jeśli jeszcze chcesz bardziej uciąć dyskusję i nie spotykasz się z tą osobą codziennie, to mówisz, że wczoraj miałeś problemy jelitowe i dzisiaj możesz jeść tylko mięso, bo tylko potem nie chodzisz do łazienki. I nikt się ciebie dalej nie zapyta. Ale jeśli chcesz rozwinąć dyskusję, to ja bym zaczęła od tego, że po prostu próbowałeś innych rzeczy, teraz próbujesz tego, czujesz się na tym dobrze, masz takie i takie efekty, to jest odżywcze dla ciebie, widziałeś, że wielu osobom to pomogło i dasz sobie szansę. Ale żeby nie zarzucać tej osoby, nie widziałeś tych badań, nie umiesz czytać tych badań, no w ogóle kim ty jesteś, nie wiesz, jakie są substancje antyodżywcze, bo to działa w drugą stronę. Ja kiedyś byłam agresywną weganką. Nikt nie chciał być wtedy wege. <laughs> Bo to nie działa. A teraz moi znajomi przechodzą na dietę ketogeniczną, carnivore. Moja mama jest na carnivore, mój tata jest na diecie ketogenicznej. Trochę namawiam brata, ale też tak spokojnie. Babcia z dziadkiem mnie ostatnio poprosili: Karolina, przyjedź tutaj, ułóż nam dietę, bo dziadka strasznie stawy bolą. No i dziadek ostatnio do mnie mówi, wiesz co, ty działa, jak ja nie jem tych szczawianów. <laughs> Więc babcia już wiesz, kolagen pije. Druga babcia się nie da przekonać, ale jest zdrowa, więc w porządku.
To jest piękna sprawa, kiedy możemy swoją energią i swoją wiedzą dzielić się nią i promieniować nią na swoich bliskich. To jest naprawdę świetne.
Tak, to jest piękne.
Chciałbym cię zapytać jeszcze o te studia. Czy ty żyłaś w Szwecji i dlatego zdecydowałaś się studiować w Szwecji? Czy może specjalnie wyszukałaś jakiś kierunek i żyłaś w Polsce wcześniej?
Ja byłam całe życie tancerką, jeździłam po świecie i tak naprawdę miałam różne zawody taneczne i wszyscy myśleli, że ja w tym kierunku pójdę i po liceum, po maturze wyjechałam do Szwecji na studia taneczne. Ja tu miałam ciocię, która mieszkała długi czas, odwiedzałam ją wcześniej, mi się ten kraj podobał ze względu na naturę, na spokój i wyszukałam sobie takie studia, uniwersytet taneczny i chodziłam na te studia. Byłam wtedy <laughs> na diecie roślinnej i Ja dobrze bardzo tańczyłam, nawet są filmiki na YouTubie, natomiast ja nie miałam siły. Moja cera była coraz gorsza, ja po prostu nie mogłam nic innego robić oprócz tego treningu. I zdałam sobie sprawę, że jeśli ja chcę być zdrowa i nikt mi nie jest w stanie pomóc, to ja muszę zacząć studiować żywienie. Miałam taki instynkt, że interesuję się tym. Po 2 latach w Szwecji wróciłam na rok do Polski, zaczęłam studiować na SGGW, żywienie człowieka, ocenę żywności i potem akurat zatęskniłam do Szwecji i była szansa wyjechania na Erasmusa do Uppsali na uczelnię SLU, nauki o żywności, żywienie człowieka. Przyjechałam tutaj i z Erasmusa tak się zakochałam w tej uczelni, w tym systemie nauki, że tu zostałam. I ponieważ miałam dużo więcej czasu niż w Polsce na analizę żywności, na to, jak oni mi przedstawiają tą wiedzę tutaj, która nie była stronnicza, była taka, żebym poznała właśnie tą żywność, zaczęłam rozumieć, że żeby wyzdrowieć, muszę zacząć znowu jeść mięso i tłuszcze odzwierzęce. I wtedy tak wprowadzałam te zmiany samodzielnie, najpierw dieta ketogeniczna i potem z tego Erasmusa tak zostałam tutaj, zaaplikowałam na Uniwersytet Medyczny, dostałam się i w marcu będę bronić się z pracą magisterską.
Mhm. Ja trzymam kciuki oczywiście za obronę i chciałbym cię zapytać, czy tam w Szwecji uczą, mówisz, że uczą obiektywnie i czym ta nauka różni się od nauki w Polsce?
Uczą obiektywnie, nie wszyscy, <laughs> ale z dużym szacunkiem do ciebie i z dużym szacunkiem do tego, że ty możesz mieć inne zdanie i chętnie cię wysłuchają. Na przykład jak miałam prezentację w zeszłym semestrze na temat mikro, jak ten przedmiot się nazywał, żywność z punktu widzenia takiej molekularna, to miałam prezentację właśnie o substancjach antyodżywczych i profesor do mnie po prezentacji powiedział, on był od anti-aging, miał swój departament o starzeniu się komórkowym, on robił pracę nad różnymi suplementami i mówi tak do mnie, to był pierwszy wykład, na którym nie notowałem, jak ktoś zrobił prezentację, ale na którym notowałem, wiesz, co trzeba wiedzieć o tych roślinach. Że był pod takim wrażeniem, że on sam robiąc te badania nie wiedział o tym albo się na tym w ogóle nie skupiał. I oni są bardzo otwarci i dzięki też takiemu podejściu, że jest jeden przedmiot na 3 miesiące, nie ma tego napakowanego tak jak na polskiej uczelni, że masz 8 i potem sesja i nie wiesz w ogóle, w co włożyć ręce, to masz też czas właśnie na znajomych, na fajne rzeczy, hobby. Ja dlatego mogłam robić Instagram, bo ja miałam czas na to.
Mhm. Czyli twoja wiedza na tematy, które dzisiaj poruszyliśmy, nie do końca wynika ze studiów, a bardziej z twojej indywidualnej ścieżki, tak?
Nie, wynika też ze studiów, bo jak studiowałam chemię żywności, analizę żywności, mikrobiologię i miałam nauki o żywności, technologię żywności, to ja się uczyłam o tych rzeczach.
Natomiast nie aż tak dużo, ale dzięki temu, że ja się uczyłam o tym, mnie to zafascynowało do dalszych poszukiwań. I miałam też promotora mojego od pracy inżynierskiej na pierwszym stopniu, który też wiele lat nie jadł mięsa i potem zaczął jeść mięso i wiele z nim, jak pisałam moją pracę inżynierską o mikrobiocie jelit, rozmawiałam na ten temat. Rozmawialiśmy o wołowinie, on też robił badania na nowotworach prostaty, więc był bardzo też otwarty i też mnie w tym szkolił. No i teraz moim promotorem jest lekarz, który sam odżywia się w stylu ketogenicznym, carnivore, ma pacjentów, którzy również są na tym odżywianiu, więc jak widzisz, jakby ci ludzie pchali mnie do przodu i mieli dużo, dużo tolerancji, ale ja też się nauczyłam tolerancji, żeby szanować tych, którzy jedzą inaczej.
Jasne. Niepoprawnie, ale dobrzy mentorzy są naprawdę ważni dla naszego rozwoju. Na koniec chciałbym Cię jeszcze zapytać, z czym chciałabyś zostawić słuchaczy po tej całej rozmowie?
Z tym, żebyście byli cierpliwi, konsekwentni i żebyście dali sobie szansę na to, że można wyzdrowieć i że można się cieszyć życiem i nie myśleć cały czas o jedzeniu, że można to jedzenie traktować jako paliwo do działania na swoje piękne życie.
Żeby jedzenie nas odżywiało, a nie zapychało. To jest bardzo ważne.
Tak.
Dobrze, i teraz na końcu wprowadziłem niedawno nowy segment, który polega na tym, że pod koniec rozmowy pytam swojego gościa o pytanie, które on zada kolejnemu gościowi i ja jemu powtórzę.
Mhm.
I teraz zadam Ci pytanie, które zadał mój ostatni gość, więc pytanie brzmi, już tu znajduję, co Tobie sprawia najwięcej szczęścia?
Okej.
Myślę, że jesteś bardzo dobrą osobą, żeby odpowiedzieć na to pytanie. Jeżeli dotarłeś do tego momentu, to zostaw w komentarzu taką oto emotkę małpki, ponieważ pokazujesz mi w ten sposób, aby nagrywać więcej materiałów o właśnie tej tematyce. Jeszcze dla jasności, to co przed chwilą przesłuchałeś, to był tylko fragment całej rozmowy. Link do tej całej rozmowy zostawię oczywiście w opisie. Sprawdź koniecznie, ponieważ wiedza stanowi fundament wolności. I proszę Cię jeszcze o udostępnienie tego materiału, czy to szerszemu gronu, czy to swoim znajomym, ponieważ świeczka, od której zapala się kolejna, nic nie traci. Jeszcze a propos wiedzy. Po wielu zapytaniach, czy prowadzę newsletter, postanowiłem go założyć. Będę się w nim dzielił praktycznymi wskazówkami, jak dbać o własne zdrowie. Nie będę poruszał tam tematów popularnych i wałkowanych wszędzie, a zamiast tego skupię się tam na perełkach, o których często się nie mówi i nie są one tak popularne. W newsletterze znajdziesz również różne serie tematyczne, na przykład na temat rytmu dobowego. Znajdziesz również pojedyncze wiadomości na temat różnych ciekawych zagadnień zdrowotnych właśnie i co jeszcze ciekawe, znajdziesz tam Streszczenia moich dwugodzinnych czasem nawet rozmów z ekspertami od zdrowia. Więc wyobraź sobie tylko, że rozmawiam 2 godziny z ekspertem od zdrowia, wyciskam go w tej rozmowie jak cytrynę, a następnie daję Ci podsumowanie tej rozmowy prosto na skrzynkę pocztową. Więc podsumowując, w tym newsletterze czeka Cię mnóstwo wartościowych informacji, nie może Ci tam zabraknąć, nie kosztuje to kompletnie nic, więc serdecznie zapraszam. Po zapisaniu się pierwsze wiadomości, jakie dostaniesz, będą na temat rytmu dobowego i jak o niego zadbać. Wszystko za darmo, naprawdę jest tam mnóstwo wartości już na sam początek, więc zachęcam Cię do zapisania się i widzimy się na mailu.